No słuchajcie, no znowu musiałem drastycznie przerwać reportaż, ale dalej, dalej kręcimy. Słuchajcie, widzicie ten budynek jednopiętrowy? To jest budynek yy, Deotymy czterdzieści osiem. Przy Deotymy czterdzieści osiem ten budynek, zobaczcie, o. A, zobacz, przepraszam, przy Deotymy czterdzieści sześć, widzicie? O. Deotymy czterdzieści sześć ten budynek ma numer. A następny budynek, ten co widzimy, ma Deotymy czterdzieści osiem. Zaraz wam pokażę. A dalej jest pięćdziesiąt dwa. Tu już nie ma pięćdziesiąt Deotymy tutaj, wiecie? A, zobaczcie. A tu jest Deotymy czterdzieści osiem. Czyli ten budynek czterdzieści osiem, tamten pięćdziesiąt dwa. I zobaczcie, w Warszawie są ulice na chodnikach. Bo zobaczcie, tutaj jest ulica Sitnika. A, widzicie? A, ta, ta uli-, ten chodnik to jest ulica Sitnika. I zobaczcie. Widzicie? Jest Sitnika. <laughs> Czyli zobaczcie, takie są cuda w Warszawie. Ten chodnik, tutaj skrzyżowanie Brożka Deotymy jest, ten chodnik, słuchajcie, bo po lewej stronie jest Sitnika napisane i po prawej Sitnika. A przecież tutaj wam pokazywałem Deotymy czterdzieści sześć, ten budynek jest, a ten budynek jest Deotymy czterdzieści osiem, następny dalej pięćdziesiąt dwa i pięćdziesiąt nie ma, wiecie, w ogóle. Ale wracajmy do, że to jest tak na chodnikach są jezdnie w Warszawie. Ulica Sitnika na chodnikach. To ja czteropalczasty wam mówię. A teraz wracamy do ścieżki rowerowej. A? Będę pokazywać to, co wam telewizja nie pokazuje. W telewizji tego nie zobaczycie i nie usłyszycie. Zobaczcie. Następny kretynizm. A, jedzie rowerzysta ścieżką rowerową, to jest ulica Deotymy, Warszawa Wola i skręca w lewo. I zobaczcie, jaki kretynizm. Zamiast tu już zakończyć ścieżkę rowerową, to nie, musi być przez jezdnię. Jeszcze zapraszają, żeby przejeżdżać, bo jest, jest, jest ścieżka namalowana. I zobaczcie, dalej, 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 przez następną brożkę. I zobaczcie, i za, za jezdnią jest zakaz, koniec ścieżki rowerowej, widzicie? Tu jest koniec ścieżki rowerowej. A przecież, a nie można by było tam zrobić koniec ścieżki rowerowej? Zobaczcie, jaki kretynizm. Koniec ścieżki rowerowej. O, trzeba przejechać, żeby... Dwie jezdnie trzeba przejechać, żeby zakończyć jazdę. Widzicie? O. A tu tam powinno być koniec ścieżki. Po co tu